Cześć, ja mam na imię Emilia i zapraszam Cię dzisiaj na filmik, gdzie pokażę moje elementy kapsułowej garderoby pochodzące z lumpeksu. Mamy tutaj dziesięć elementów wiszących na wieszaku, będą dwie marynarki i osiem koszul. Dodatkowo pozwoliłam sobie jeszcze e, sięgnąć po torebkę. Torebka również jest z lumpeksu oraz buty, które również pochodzą z drugiej ręki. Także te dwa elementy akcesoryjne, tak sobie je nazwijmy, nie będą tutaj liczone. Nie ukrywam, że są to rzeczy, które bardzo mi się podobają, więc jestem ciekawa Twojej opinii. Na pewno będę starała się zaprezentować zestawy stworzone właśnie z tymi ubraniami. Także zostaw koniecznie komentarz i napisz, która stylizacja najbardziej Ci się podoba. Ja mam bardzo dużo rzeczy z lumpeksu, wiecie o tym, ponieważ mam całą serię filmów lumpeksowych, na które oczywiście Was zapraszam. I dlatego też pomyślałam, że zrobimy tylko te dziesięć rzeczy, żeby po prostu było trochę łatwiej. Jestem ciekawa, co dla Was jest ważne przy wyborze ubrań. Czy kierujecie się dobrym składem, czy ważny jest dla Was fason. Dla mnie jak najbardziej liczą się składy, natomiast nie ukrywam, że czasami robię odstępstwa od tej zasady w momencie, gdy dana rzecz bardzo mi się spodoba. Przykładem tego niezbyt dobrego składu jest ta bluzka, która sama w sobie wygląda przepięknie. Kupiłam ją za dwa złote w lumpeksie, w którym były wycenione rzeczy. Jest prześwitująca, trochę nawiązuje do aktualnych trendów, czyli do zwierzęcego printu. Z tyłu ma również takie piękne guziczki, które oczywiście można zapiąć, co może być też kłopotliwe, ale jednocześnie nadaje tej bluzce coś naprawdę ciekawego, delikatnego i kobiecego. Te same guziczki są tutaj przy nadgarstku, więc jest bardzo ciekawa, musicie przyznać. I właśnie pomyślałam sobie, że mimo tego, że skład nie jest tutaj najlepszy, ona będzie fantastycznie prezentować się właśnie na elegancko. Ta bluzka jest z H and M-u w rozmiarze M. Niestety jest to poliester, więc niezbyt fajnie. Ja nie lubię w każdym razie tego materiału, szczególnie właśnie na górze, bo jeszcze w spodniach jestem w stanie to zaakceptować i nosi mi się super. Natomiast z bluzkami jest trochę inaczej, ale z racji tego, że jest tutaj dość ta bluzka przewiewna, cienka, tak naprawdę nie ma tutaj jakiegoś wielkiego dyskomfortu. No i pomyślałam właśnie, że przez to, że jest tak e, inna, e, ciekawa i kobieca, te detale sprawiają, że naprawdę fajnie mi się ją nosi. Podoba mi się, że tutaj przy dekolcie są też takie bardzo ładne łączenia, materiał jest fajnie zszyty, przez co naprawdę koszula wygląda bardzo kobieco, e, a taki styl właśnie gdzieś tam ze mną rezonuje.
Przykładem kolejnej bluzki, która ma niestety bez szału skład, jest coś takiego, co tutaj już niestety Wam nie powiem, jaka to jest marka. Wydaje mi się, że jest to koszula co najmniej z lat osiemdziesiątych, szczerze mówiąc, ponieważ tutaj <laughs> naprawdę te, te szczegóły jakby mówią o tym, że ona nie jest z jakichś takich, z jakichś takich lat e, dzisiejszych, co powoduje, że tym bardziej jakby serce mocniej mi do niej zabiło. Szukałam czegoś, co właśnie może być przywiązane przy szyi, czegoś takiego eleganckiego. Ja lubię takie właśnie marszczenia, jakieś takie detale kobiece, które są unikatowe. To też widać, że ona jest bardzo ładnie uszyta. No, nie ma, nie ma tutaj metki ze składem. Ja tylko tak myślę, że jest to poliester, ale tak naprawdę możliwe, że nie. Gdzieś tam po dotyku wydaje mi się, że, że tak, że to jest poliester, ale z racji tego, że ona jest na tyle wyjątkowa, spójrzcie w ogóle, jakie ona ma guziki ciekawe. Też się zastanawiałam, żeby je zmienić, ale potem doszłam do wniosku, że w sumie ta koszula przez to też zyskuje coś fajnego. Nie zrobiłam tego, no a zamysł był taki, że ta koszula będzie fajnie wyglądała do jakichś takich outfitów świątecznych, na przykład na Boże Narodzenie. No i sama w sobie zrobi tą robotę, więc to jest też przykład koszuli właśnie z kiepskim składem może, ale no czasami robimy odstępstwa z kiepskim składem. No i ostatnia rzecz z takim składem nie najlepszym. Tak zaczęłam, słuchajcie, z tej gorszej strony, żeby później pokazać Wam właśnie te moje największe perełki. To jest marynarka. Marynarka, która niestety też jest poliestrowa. Ona pochodzi z C and A, z tej takiej e, serii Clockhouse i to jest jedyna czarna marynarka, którą aktualnie mam. Trochę straciłam nadzieję, że znajdę marynarkę idealną, więc ta akurat służy mi za taką, która faktycznie dobrze spisuje się w takich y, okolicznościach, gdzie tej marynarki po prostu potrzebujemy. Musiałam tutaj po kupieniu trochę nad nią popracować, mianowicie wymieniłam guzik, ponieważ był taki powleczony sztuczną skórą, która się marszczyła, więc on był totalnie do wymiany. Tutaj też w niektórych momentach, chyba właśnie przy podszewce też był właśnie, była ta sztuczna skórka, która no po prostu się marszczyła, łuszczyła, więc musiałam trochę nad nią popracować. Ta, ta sztuczna skórka była wszędzie tutaj, więc jak jakby to szczoteczką zmodyfikowałam. To jest prosta, klasyczna marynarka. Takiej marynarki czasami właśnie w szafach e, nam potrzeba. Ja widzę, że ona teraz mi troszkę obolazła. Nie zmienia to faktu, że przydaje się czasem. Wspomniałam też wcześniej, że zdarzają mi się poliestrowe spodnie.
Te akurat, które mam na sobie, nie są z lumpeksu, ale są chyba w stu procentach z poliestru i generalnie powiem Wam, że takie spodnie jeszcze akceptuję. I mam też takie, które są też w dużej mierze poliestrowe, ale są jak najbardziej ok, pochodzą z lumpeksu również, sprawdzają się wspaniale, wtedy gdy naprawdę nie wiem, co mam na siebie włożyć, to one zawsze wyglądają super. Pochodzą oryginalnie z H M u, są w rozmiarze, e, w rozmiarze trzydzieści osiem i one też kilka razy gdzieś tam, e, były przeze mnie pożyczane komuś, więc naprawdę spodnie rewelacyjne. Chyba sekretem też w tych spodniach jest to, że one mają tutaj z tyłu gumkę. Naprawdę ładnie modelują sylwetkę, yy, wyglądają elegancko i tak naprawdę w wielu sytuacjach właśnie one mnie gdzieś tam uratowały i je naprawdę z przyjemnością noszę, także ten poliester tutaj jakby nie robi nic, przynajmniej w mojej opinii, złego. I tutaj mam do zaprezentowania bluzkę, która jest ze mną bardzo długo, już dobre kilka lat, ale tak naprawdę bardzo często ją noszę. Pamiętam, że za nią zapłaciłam może jakieś dwa trzy złote. Ja już mam ją bardzo długo w szafie i sprawdza mi się rewelacyjnie. Do pewnego czasu myślałam, że jest to bluzka również z kiepskim składem, ale okazuje się, że tutaj jest chyba dziewięćdziesiąt parę procent wiskozy, więc dlatego chyba też tak dobrze się w niej czuję. Lubię takie, wiecie, smaczki w stylizacji, na przykład najczęściej jednak to w bluzce gdzieś u góry staram się, żeby właśnie było coś takiego bardziej kobiecego, coś takiego, co troszeczkę przykuwa uwagę, ale nie jest zbyt rzucające się w oczy. I na przykład w tej bluzce właśnie ten tutaj ściągacz przy golfiku daje tą, tą fajną taką, tę taką fajną kropkę nad i. E, oraz tutaj te ściągacze. To bardzo ładnie wygląda. Też ona jest wygodna, dlatego że ma ściągacz e, tutaj przy brzuchu, przez co bardzo ładnie nam się układa. I sama w sobie jest po prostu fajna. Tutaj widzę też jest taki e, panterkowy trochę wzór, taki zwierzęcy, ale jednocześnie mam wrażenie, nie jest on taki bardzo nachalny i jest taki ze smakiem. Także ta bluzka jest naprawdę bardzo fajna, ona mi się super sprawdza. No i jak już jesteśmy przy takich trochę, wiecie, szalonych motywach, to kolejna bluzka, e, która... Hmm, z którą różnie mam. Nie noszę jej jakoś super często, ale również sprawdziła mi się w kilku fajnych okolicznościach. E, ona pochodzi z firmy Hema. Mówiąc szczerze, nie pamiętam, ile za nią zapłaciłam, ale na pewno nie kosztowała więcej niż naście złotych. Ale pamiętajcie, nie kupujcie rzeczy złych jakościowo za jakieś duże pieniądze. Jeśli już faktycznie chcecie wydać trochę więcej, jesteście załóżmy w dniu dostawy, to kupujcie rzeczy tylko takie, które faktycznie warte są tej ceny, wysokiej ceny, bo nadal są to rzeczy używane, więc y, jeśli jest coś Co wiecie, że nie jest warte, bo na przykład ma kiepski skład, bo na przykład jest zniszczone, czy z różnych innych tam powodów. Coś Wam mówi w środku, że nie powinieneś dać tyle, nie powinieneś, nie, powi- nie powinnaś dać tyle, to po prostu tego nie kupujcie. Pamiętajcie, że to jest lumpeks i to nie jest fair, że te ceny są tak mocno windowane do góry. Podoba mi się w tej bluzce również to, że ma takie kolory, które bardzo fajnie współgrają z moją garderobą, mianowicie granatowy, czarny, beżowy czy taki cielisty, taki nude. I to właśnie powoduje, że ona nawet teraz, jak ją przykładam do tych spodni, po prostu komponuje się super. Moją kolejną wskazówką przy kształtowaniu kapsułowej garderoby jest to, żebyście mieli jakieś określone kolory w swojej garderobie. Pozwoli Wam to później łatwiej kompletować zestawy. I tak jak Wam powiedziałam, przy tej koszuli są trzy czy cztery nawet kolory, które ja właśnie mam u siebie. I zobaczcie, jak łatwo to się wszystko ze sobą łączy. A propos jasnych kolorów, mam u siebie również bluzkę jedwabną. To jest bluzka, którą kupiłam na O L X-ie i pamiętam, że był taki moment, że ja bardzo mocno chciałam mieć bluzkę jedwabną, jednak no nie chciałam przeznaczyć na nią dużej jakiejś kwoty. I ta kosztowała, pamiętam, chyba czterdzieści parę złotych, więc to też nie jest taka cena, jak tutaj przed chwilką Wam mówiłam, trzy złote czy nawet naście złotych. Trochę więcej, ale jednak jest to jedwab i uważam, że ona również jest przepiękna. Ta bluzka towarzyszyła mi w wielu ważnych i fajnych momentach, więc uważam, że naprawdę sprawdza się jako taka elegancka, jako taka właśnie kobieca. Mm, tutaj jest od, oczywiście odpię-, odpięty guzik, natomiast możemy go zapiąć i wtedy jest bardziej taka, e, służbowa. Ja w ogóle bardzo lubię miękkie materiały i jeśli nie lubicie takich sztywnych, e, ciężkich koszul, to właśnie polecam Wam też jedwab. Ten tutaj jest troszeczkę in, o innej strukturze, bo zwykle kojarzy nam się jedwab z czymś takim gładkim, bardziej świecącym, a tutaj jest taki bardziej, e, kreszowany, bym powiedziała, materiał, przez co też jakby mam wrażenie jest bardziej uniwersalny, też nie gniecie się tak mocno. Mam Wam do zaprezentowania dwie koszule i zastanawiam się, od której zacząć, ponieważ no, hmm, obie są fajne, ale podejrzewam, że najbardziej chyba zwróciła Waszą uwagę właśnie ta. Chodźże do mnie tutaj. Tę bluzkę, nie wiem, czy mi uwierzycie, ale kupiłam za dwanaście złotych i kupiłam ją w takim małym miasteczku, co pewnie tłumaczy, dlaczego ona ciągle tam wisiała, ponieważ jest to oryginalna koszula Burberry. Powiem Wam szczerze, że nie jestem fanką za takim logotypem, e, logomanią. Nie kupuję rzeczy tylko i wyłącznie dla ich marki. Cenię sobie oczywiście dobre marki, ale nie mam potrzeby mieć wielkiego logotypu po to, żeby zwrócić uwagę. Jakby bardziej liczy się dla mnie materiał, jeśli miałabym tutaj się wypowiadać. Dlatego jak zobaczyłam tę koszulę, to pomyślałam, że nie do końca to jest mój styl.
I mówiąc szczerze, nie miałam jeszcze jej na sobie, bo trochę się, nie wiem, obawiam, zastanawiam nad nią. Nie zmienia to faktu, że bardzo mi się ona podoba. Jest to oryginalna koszula Burberry, jak widać ta kratka taka charakterystyczna. Ona ma również, jak tutaj możecie zobaczyć, guziki z napisem. No naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Pięknie się też prezentuje. Poproszę Was o komentarze, co o niej myślicie, czy właśnie fajnie wygląda. Jest to bawełniana koszula, bardzo wygodna, miękka, nie gniecąca się jakoś super. Ma fajne kolory, to też jest znowu coś, co pasuje po prostu do tego, co ja mam w szafie. I ostatnia koszula, którą e, mam do zaprezentowania, bardziej bluzka, bo widzicie, ona nie ma kołnierzyka. Jest to koszula z marki Soft Rebels i kupiłam ją chyba za trzy złote w lumpeksie, który bardzo e, często odwiedzam w Poznaniu. I powiem Wam szczerze, zauważyłam, że właśnie skandynawskie ubrania mają w sobie coś takiego innego zupełnie niż do, do czego my jesteśmy przyzwyczajeni. Jest taka większa dbałość o szczegóły. Zauważyłam, że tam są takie właśnie niszowe mm, marki, które faktycznie po prostu są takie bardziej... mają coś innego w sobie, więc tutaj marka Soft Rebels, nie wiem czy słyszeliście, właśnie z niej kupiłam tę koszulę i też ją już kilka razy miałam na sobie, bardzo dobrze mi się sprawdzała. Też tutaj jest trochę, widzę, taka ala panterka, ładny kolor. Koszula również wiskozowa, bardzo elegancka, delikatna. A teraz czas na marynarkę. Marynarka, która jest jednocześnie chyba moją najnowszą perełką i znaleziskiem. Ona widać, że też jest z troszeczkę innych czasów, na pewno nie teraźniejszych. Możemy to zauważyć po guzikach, które są takie specyficzne. Zastanawiałam się, czy je usunąć, wymienić, ale finalnie na razie zostało. Te, te guziki możemy też zaobserwować tutaj na rękawach. Marynarka ma piękny kolor, taki beż przygaszony. I co najważniejsze, co zwróciło moją uwagę, ona jest z wełny. czterdzieści pięć wełny, reszta poliestru i pochodzi z marki Nino. No i ten skład też mówi sam za siebie. Marynarka jest lejąca, przyjemna, nie gniecie się. No naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Noszę ją z przyjemnością. Ma bardzo ciekawy fason, widać, że też jest bardzo ładnie wykończona. Także bardzo ciekawa rzecz, którą sobie nabyłam. No i teraz dodatki. Te dwa dodatki, które miały się nie liczyć jako dziesięć. No i tak naprawdę torebka już kiedyś przeze mnie była pokazywana na sto procent. Podlinkuję Wam filmik, w którym opowiadałam o moich torebkach. Tam ona również znalazła swoje pięć minut. Ostatnimi czasy trochę rzadziej ją noszę. Kupiłam ją na giełdzie w Szczecinie, na takiej giełdzie, wiecie, staroci, za naprawdę Nie pamiętam już, ale naście złotych. Ona na pewno nie kosztowała więcej. A przez jakiś czas no, towarzyszyła mi niemalże codziennie. Jest mięciutka, przyjemna, skórzana, bardzo y, unikatowa, bardzo ją lubię. Także taka mała torebeczka. I do tego mam butki. One są również brązowe. Ja w ogóle bardzo lubię kolor brązowy i zachęcam Was też do tego, tym bardziej, że jest to kolor chyba tego sezonu, taki czekoladowy. Zachęcam Was, żeby może nie tylko nosić kolor czarny, mimo że czarny jest bardzo fajnym kolorem, to czasami te dodatki brązowe naprawdę troszkę zmiękczają e, stylizację, przez co też na przykład latem e, no dużo lepiej to się prezentuje i dużo bardziej jakby chcemy sięgać po takie brązowe rzeczy, aniżeli po czarne. To jest taka moja kolejna wskazówka przy budowaniu kapsułowej garderoby, żeby właśnie mm, iść troszeczkę bardziej w brąz, aniżeli w czarny, bo to czasami faktycznie też może być bardzo dobrze zgrane i dobrze się prezentować. Ciekawa jestem, jak podobały Wam się stylizacje, która najbardziej. Dajcie mi znać w komentarzach. Zachęcam do łapkowania, do subskrybowania i zostawiania komentarzy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa!
Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to. Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to.